Wielka zadyma w Sejmie. Woś z PiSu wygarnia Tuskowi prawdę prosto w twarz.
Sejmie, w państwie Tuska minister sprawiedliwości ordynarnie łamie prawo. Wy z Orwella zrobiliście sobie podręcznik do rządzenia. Wszyscy są równi, ale jak to szło? Świnie równiejsze. Nowak, Polnord i Giertych, Grodzki, Brejza, sprawy ukręcone. A Gawłowski? Tu nie zdążyliście, pięć lat pozbawienia wolności, ale w pierwszej instancji. Więc na drugą instancję co trzeba? Swoich sędziów. I proszę bardzo, Lex Gawłowski, proszę bardzo, bezkarność, rozporządzenie Żurka. Na dwóch sędziów trzech wskażecie paluchem, zamiast losować. I jeszcze wmawiacie ludziom, że to jest bardziej transparentnie, bardziej sprawiedliwie. Przecież z was się nawet wasz profesor Matczak śmieje, szanowni państwo. Do tego w demokracji walczącej rozporządzenie zmieniają rozporządzeniem ustawę. Szanowni państwo, Żurka, Żurka wam zacytuję. Żurka wam zacytuję, bo on mówi po co? Trzeba mieć zaufanych sędziów swoich w sądach i żeby rozliczać opozycję. To już może łatwiej w Ministerstwie Sprawiedliwości wyroki piszcie i wysyłajcie. Szanowni państwo, przecież to jest doktryna Neumanna na sterydach. Szanowni państwo, to jest sędzia na telefon, gdy władza, gdy władza, szanowni państwo, wybiera sędziów, to partia wydaje wyroki i o to wam chodzi, do dymisji.
Panie pośle, dziękuję bardzo. Ale ja liczę czas. Dziękuję bardzo. Dziękuję panie, panie.
Popierasz posła Wosia? Daj znać w komentarzu.